Edyta Nawrocka, witam Państwa dwunastego września. Zapraszam na serwis informacyjny. Makabryczne odkrycie w Kamiennej Górze. W jednym z mieszkań przy ulicy Kościuszki znaleziono zwłoki siedmiomiesięcznego dziecka.
Zwłoki odkryto przypadkiem. W minioną sobotę policjanci zatrzymali jadącego skuterem pięćdziesięciosiedmiolatka. Jak się okazało, miał on przy sobie blisko czterysta gramów amfetaminy i pięćdziesiąt siedem gramów metamfetaminy. Funkcjonariusze postanowili przeszukać jego mieszkanie, mówi rzecznik policji w Kamiennej Górze Grzegorz Szewczyk.
Mężczyzna był notowany wcześniej za posiadanie środków odurzających, natomiast w rodzinie nie przeprowadzano interwencji policji. Sekcja zaplanowana na dzień dzisiejszy jest sekcja zwłok, która wyjaśni przyczyny zgonu i okoliczności zgonu tego dziecka.
Policjanci zdecydowali o przeszukaniu jego mieszkania przy ulicy Kościuszki, ponieważ domownicy nie chcieli wpuścić ich do środka, funkcjonariusze zdecydowali się wyważyć drzwi. W środku znaleziono przykryte zwłoki siedmiomiesięcznego dziecka. Badania wykazały, że niemowlę nie żyło od około pięciu dni. Jednak dopiero sekcja zwłok wykaże, jaka była przyczyna zgonu. Zarówno dwudziestojednoletnia matka dziecka, jak i jego dwudziestoczteroletni ojciec przebywają w areszcie.
Ciąg dalszy programu Nasz Nowy Dom. Miasto ogłosiło już przetargi na budowę kolejnych osiemdziesięciu nowych mieszkań komunalnych.
Trzy budynki zostaną wybudowane od podstaw w dzielnicach Nowe Miasto i Podzamcze. Jest to kontynuacja programu rozpoczętego przed kilkoma laty, w ramach którego powstało do tej pory ponad dwieście nowych mieszkań komunalnych, a przy tym tyle samo socjalnych zostało wyremontowanych.
Miasto ogłosiło przetarg na budowę trzech nowych budynków, dwa na ulicy Husarskiej i jeden na ulicy Paderewskiego. Ponad osiemdziesiąt mieszkań. Przed Bożym Narodzeniem w przyszłym roku będą oddane mieszkańcom. Przydział mieszkań komunalnych, czyli dla osób o niezbyt wysokich dochodach, ale jednak nie socjalnych. Preferować będziemy rodziny z małymi dziećmi, czy młode rodziny z małymi dziećmi.
Koszt budowy nowych mieszkań oszacowano na około dwunastu milionów złotych. Bank Gospodarstwa Krajowego dofinansuje inwestycje na poziomie czterdziestu procent. Warunkiem otrzymania dotacji jest nadal wyremontowanie równoważnej powierzchni mieszkań socjalnych.
To kolejny bardzo poważny krok na, na drodze do, nie powiem, że rozwiązania, ale złagodzenia problemu mieszkaniowego. Burzymy bardzo dużo budynków w starych dzielnicach ze względu na szkody górnicze. Bardzo wiele osób mieszka w warunkach, które no nie, nie są do zaakceptowania i chcemy te warunki poprawić. Bardzo wiele osób w wieku senioralnym chciałoby oddać duże mieszkania i mieć mniejsze, ale bardziej przystosowane do ich, do ich potrzeb, więc to jest program, który jest obliczony na lata i na pewno będzie kontynuowany w następnych latach.
W Wałbrzychu powstały dwa rodzinne domy dziecka Fundacji Happy Kids. To pierwsze tego typu placówki na Dolnym Śląsku.
Pierwszy rodzinny dom Fundacji Happy Kids w Wałbrzychu powstał przy ulicy Rodziny Burczykowskich pięćdziesiąt sześć. Pracownicy fundacji działają głównie na rzecz dzieci, których rodzicom odebrano lub ograniczono prawa rodzicielskie.
Dzisiaj mam przyjemność otwarcia kolejnych dwóch rodzinnych domów Fundacji Happy Kids. Są łącznie już posiadamy dwanaście domów, prowadzimy od dwa tysiące drugiego roku. I dzisiejszy dzień jest szczególny, ponieważ otwieramy dwa wspaniałe domy dla kolejnych dzieci, ale również jest to dzień inauguracji Dolnośląskiego Oddziału Fundacji Happy Kids, która rozszerza swoją działalność na już inne obszary Polski. Nie tylko skupiamy się na centralnej Polsce, tak jak do tej pory, ale również swoją działalnością obejmujemy województwo dolnośląskie.
W prowadzeniu rodzinnych domów ważne jest to, by w każdej placówce dzieci nie było zbyt wiele, tak by ich opiekunowie mogli poświęcić im odpowiednio dużo czasu.
W każdym z domów będzie mieszkało po ośmioro wychowanków, plus oczywiście dzieci rodziców, dzieci biologiczne rodziców prowadzących. Także w jednym z domów będzie dziesiątka, w drugim będzie ósemka. Jest to maksymalna ilość, jaka może w takich formach pieczy zastępczej przebywać, ale z drugiej strony też maksymalna ilość, która pozwala rodzicom na odpowiednie zaopiekowanie się tymi dziećmi, poświęcenie odpowiedniej ilości czasu, ponieważ pamiętajmy o tym, że im więcej dzieci, tym mniej czasu poświęcamy jednostkowo na każde z nich.
Fundacja swoją nazwę wzięła od przesłania Janusza Korczaka: bez szczęśliwego dzieciństwa całe życie jest kalekie. Rodzinne domy dziecka otwierane przez fundację prowadzone są zgodnie z ustawą o wspieraniu rodziny i systemie pieczy zastępczej i są placówkami opiekuńczo-wychowawczymi typu rodzinnego. W rodzinnych domach fundacji dzieci odbudowują wiarę w siebie i w świat dorosłych.
Przede wszystkim zajmujemy się na co dzień prowadzeniem rodzinnych domów dziecka. To jest działalność ściśle związana z pieczą zastępczą, gdzie od wielu lat jesteśmy ekspertami, jeżeli chodzi o opiekę nad dziećmi w formach rodzinnych. Zajmujemy się nie tylko opieką nad dziećmi, które znajdują schronienia w naszych domach, ale również prowadzimy kampanie społeczne propagujące zawód rodzica zastępczego jako zawód, który jest bardzo odpowiedzialny i potrzebny społecznie, ponieważ kandydatów na rodziców ciągle brakuje, a cały czas żyjemy ze świadomością, że dzieci, które przebywają na chwilę obecną w dużych instytucjonalnych formach, potrzebują jednak tego rodzinnego ciepła i powinniśmy zrobić wszystko, żeby im to zapewnić.
Zawód rodzica zastępczego, mimo licznych kampanii społecznych, nadal nie cieszy się w Polsce popularnością.
Rodzicem może zostać każdy z nas, jeżeli nie był oczywiście karany, ma odpowiednie predyspozycje osobowościowe. To wszystko jest badane, to wszystko jest weryfikowane, tak aby zapewnić dzieciom odpowiedni standard i bezpieczeństwo, bo to jest najistotniejsze w naszej pracy.
Prezes Fundacji Happy Kids tłumaczy, że powód stworzenia rodzinnych domów w Wałbrzychu to duże bezrobocie, zubożenie rodzin, a także brak perspektyw, czyli główne powody odbierania dzieci rodzicom w Wałbrzychu. Problem sieroctwa społecznego jest tu spory, a miejsc w rodzinnych formach pieczy zastępczej cały czas brakuje.
Wałbrzych jest bardzo podobnym miastem pod względem problemu, który jest ogólnie nazywany sieroctwem społecznym, do tego, w jakim spotykamy się w Łodzi. Mamy bardzo dużo dzieci, które pochodzą z rodzin biednych, rodzin dysfunkcyjnych i potrzeby, które są związane z zapewnieniem miejsc dla dzieci, które nie mogą się wychowywać w rodzinach biologicznych, jest priorytetem. Stąd zdecydowaliśmy się na województwo dolnośląskie jako pierwsze województwo, w którym rozszerzamy swoją działalność.
Na miejsce w placówce czeka już gromadka dzieci. Drugi rodzinny dom dziecka Fundacji Happy Kids będzie mieścił się na Białym Kamieniu. W planach jest już budowa kolejnych placówek w naszym mieście.
Tradycja to rzecz święta. W Starych Bogaczowicach po raz kolejny odbyły się dożynki. Dzień ważny dla każdego rolnika obfitował w atrakcje zarówno dla młodszych, jak i dla starszych.
Czym jest ludowe święto bez muzyki? O oprawę zadbały zespoły prezentujące różne nurty muzyczne. Tradycyjne stroje i zabawne teksty frywolnych piosenek stanowiły idealne tło dla wypoczywających w słońcu mieszkańców Starych Bogaczowic.
W Starych Bogaczowicach jesteśmy po raz pierwszy na dożynkach tutaj, ale oprócz tego to jeździmy tutaj po naszych okolicach i dajemy właśnie takie swoje repertuar. Nasz zespół powstał tak po prostu z niczego. Spotkało się nas dwie osoby i zaproponowaliśmy, może byśmy stworzyli coś, jakiś zespół, jakieś coś. No i dokoptowaliśmy ludzi, ludzie bardzo chętnie przychodzą, śpiewają, bo lubią to śpiewać, stare piosenki zapomniane. Śpiewamy ludowe piosenki, ponieważ teren Kamiennej Góry to był kiedyś związany z, z przemysłem lniarskim. I dlatego nasze stroje są tak niebieskie, jak len, jak płatki lnu.
Pokazy dożynkowych wieńców, konkursy orki i taekwondo dla najmłodszych to tylko niektóre atrakcje zapewnione przez organizatorów. Na wyjątkowo aktywnych czekały potrawy regionalne.
Kultywujemy tą tradycję, chcemy uhonorować jakoś naszych rolników, którzy naprawdę ciężko pracują przez cały rok i ten jeden dzień w tym roku należy im się uhonorowanie, trochę wypoczynku, trochę rozrywki.
Plony akurat w tym roku bardzo dobrze, dobre są, tak w granicach pięć sześć ton. Tylko mamy trudno, rolnicy mają trudności ze sprzedażą tych plonów, bo cena jest bardzo niska ze względu na to, że bardzo dużo napłynęło zboża z Ukrainy, rzepaku i pszenicy. I ta cena teraz się kształtuje gdzieś tak pięćset pięćdziesiąt złotych. To jest za mało, żeby pokryć koszty i żeby coś zostało na inwestycje. Także cena taka, która by zadowalała rolników, to byłaby tak siedemset złotych tona pszenicy. I to by było, że zostałoby coś rolnikom na inwestycje.
Dożynki to świetna okazja, by pokazać najmłodszym, że tradycja to rzecz ważna.
Dożynki, jest to, jest to tradycja z dziada pradziada, nie można o tym zapominać, bo jak zatracimy swoją e, kulturę, e, swoją tradycję, to nie będziemy niczego warci. A tak ta tradycja musi być przekazywana z dziada e, pradziada e, dzieciom, kolejnym pokoleniom, żeby po prostu wiedzieli, jak mają iść przez swoje życie.
Gwiazdą wieczoru był zespół disco Gesek.
Od dwudziestego pierwszego września do pierwszego października potrwają trzecie wałbrzyskie Senioralia. Święto najstarszych Wałbrzyszan organizuje Stowarzyszenie Radość Życia i władze miasta. W programie wiele atrakcji.
W programie trzecich Wałbrzyskich Senioraliów znalazł się między innymi Marsz Seniorów, Festiwal Pasji i Kreatywności oraz druga Olimpiada Sportowa w Akwazdroju. Elementem senioraliów będzie rajd gwiaździsty, który ma zachęcić seniorów do większej aktywności i poznawania swojej okolicy. W planie są też dni otwarte w Centrum Rehabilitacji Profmed, wspólne tańczenie poloneza w rynku, instalacja taneczno-teatralna, pokaz teatru tańca współczesnego Dawka Energii, żywa biblioteka w Wałbrzyskim Rynku i wielki bal seniora w hotelu Maria. Część atrakcji tylko na zapisy.
Wszystko jest na plakatach i również dni otwarte w Centrum Rehabilitacji Profmed i w Klinice Urody w Szczawnie Zdroju też jest na zapisy. Także będzie to troszeczkę wymagało kontaktu z nami, ale to nam da obraz, ile będzie osób konkretnie na danych imprezach. A resztę imprez są wolne, czyli, czyli dwudziesty pierwszy generalnie jak najwięcej, żeby też ruszyło do tego końcowego poloneza.
Senioralia powstały po to, by uświadomić społeczeństwu, że osoby starsze nie muszą być wcale grupą spychaną na margines. Co więcej, mogą oni cieszyć się życiem i oddawać rozmaitym aktywnościom. O popularności takiego podejścia świadczy fakt, że wraz z organizacją kolejnych edycji senioraliów osób, które chcą w nich uczestniczyć, jest coraz więcej.
Rozmawiamy już nad tymi swoimi spotkaniami stolikowymi mieszkańcami na placach. Przy skwerze byliśmy na Podgórzu, byliśmy tutaj na Placu Magistrackim, byliśmy na, na Piaskowej. No, jest zainteresowanie. Myślę, że, że chyba będzie nas więcej niż w ubiegłym roku, czego sobie bardzo życzymy, bo my jako organizatorzy naprawdę dokładamy starań, żeby dopiąć to wszystko do, do, że tak powiem, do końca. A, a brakuje tylko nas, nam seniorów i seniorzy na start w tych czasie, czyli od dwudziestego pierwszego do pierwszego października na start tu w Wałbrzych, niech, niech, niech widzi, ile nas jest, a jest nas bardzo dużo, także tutaj jest bardzo ważne, żebyście wyszli do nas.
Organizatorzy senioraliów chcą także przypomnieć o akcji Na ratunek, która polega na zachęcaniu seniorów do wypełnienia formularza, w którym zawarte są najważniejsze informacje na temat uczulenia danej osoby na konkretne substancje, chorób grupy krwi i przyjmowanych leków. Formularz wkładany jest do koperty, która następnie zostaje przyczepiona w widocznym miejscu, na przykład na drzwiach lodówki. W chwili, gdy przyjeżdża pogotowie, lekarz może od razu zapoznać się ze stanem zdrowia danej osoby. W sytuacji, gdy czas odgrywa istotną rolę, może to uratować życie.
dwadzieścia trzy statuetki rozdano podczas gali Polish Business Queen. Impreza zorganizowana przez Kulturę Kobiet, Women's Culture, uhonorowała najwybitniejszych polskich przedsiębiorców.
Do konkursu zgłoszono czterysta sześćdziesiąt siedem osób. O oprawę muzyczną zadbały polska skrzypaczka Agnieszka Flis i Izabela Kopeć, znakomita mezzosopranistka. Wieczorowe stroje i podniosła atmosfera nadawały powagi sytuacji. Na sali można było zobaczyć kilka znanych osób, w tym poszukiwacza Złotego Pociągu Piotra Kopra. Można było także zobaczyć wicemistrzów Polski w tańcu Champions Magnolia Park Wrocław. Listę nagrodzonych można znaleźć na portalu wałbrzych dwadzieścia cztery kropka com.
W serwisie informacyjnym to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Prezenterkę uczesał salon fryzjerski René, Wałbrzych, Piłsudskiego pięćdziesiąt. Nasze serwisy informacyjne i program Gość Dnia również w internecie w w w kropka t v wałbrzych kropka p l. Więcej informacji znajdziesz też na portalu wałbrzych dwadzieścia cztery kropka com.